Dzień dobry. Ostatnio my zadaliśmy pytanie, jakie tematy Państwa interesują. Temat, który był bardzo często pytany, to była marmaterapia. Od dziś zaczynamy podzielić się z Wami tematem marmaterapii. Może zacznę od tego, co to jest w ogóle marma. Żeby tego wyjaśnić, to dam taki przykład, że teraz jak my budujemy współczesne domy, to w jaki sposób jest cała sieć prądowa zrobiona. Że jest ogólna taka tablica w domu, gdzie są bezpieczniki do całego domu. Jak gdzieś wysiada prąd, to my wiemy, co się stało. Ale w tej głównej tablicy później są pojedyncze przełączniki, bezpieczniki, które są dedykowane do konkretnego obszaru w tym domu. Ten sypialnia, kuchnia, pralnia, piwnica i tak dalej, i tak dalej. Lub nawet jak dom ma kilka piętr, to są główna tablica i na każdym piętrze jest mniejsza tablica, która ma bezpieczniki do wszystkich pomieszczeń, które są na tym piętrze. Być może nie dokładnie, ale coś podobnego to są punkty Marma. W naszym ciele się pojawiają różnego typu dolegliwości, zaczynając od bardzo prostego, że boli mi kolano, boli mi łokieć, boli mi coś tam lub jakieś problemy związane ze sercem, układem oddechowym, układem wydalniczym, układem rozrodczym, układem limfatycznym i tak dalej, i tak dalej. Pojawiają się mnóstwo problemów w naszym ciele i także w naszej sferze umysłu, emocjach. Punkty Marma, to można powiedzieć, to są takie bezpieczniki do poszczególnych obszarów w naszym ciele, które stymulując możemy działać w danym obszarze lub w danym układzie w naszym ciele. Bardzo krótko mówiąc, to są punkty Marma. Jest ich w naszym ciele i 107 punktów. Ich fachowo nazywamy punkty witalne. To są bezpieczniki w naszym ciele. Dziękuję bardzo.